Dzień dobry Państwu. W tym filmie będziemy rozmawiali na temat bardzo ciekawej rzeczy, a mianowicie szefowa biura Mateusza Morawieckiego usłyszała zarzuty. Podkreślam, szefowa biura niedawnego premiera naszego kraju. Jak można przeczytać w artykule, Anna W. to była dyrektor biura prezesa Rady Ministrów. Za czasów Mateusza Morawieckiego usłyszała zarzuty w śledztwie dotyczącym nieprawidłowości w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej za przyjęcie korzyści materialnych, inaczej mówiąc, za popularną, lubianą w Polsce łapówkę. Temat jest o tyle ciekawy, że no, trzeba przyznać, że bardzo dużo ludzi z otoczenia tej samej, tych samych ugrupowań politycznych, które rządzą w Polsce, czasami oczywiście jest zatrzymywana przez różne służby za różne łapówki, za różne defraudacje. Jednak jest to procent bardzo, bardzo niewielki tych zatrzymań oczywiście, a nie nadużyć. Cała sprawa się rozchodzi o trzy i pół miliona złotych łapówki, czyli tak jak widać w artykule, trzy i pół miliona złotych korzyści majątkowych zostało przyjętych. I tutaj pomijam te nazwiska, które się przewijają, bo w większości z Państwa one nic nie będą mówiły, jakaś tam Anna W, jakiś tam Mateusz, jakiś tam mąż, jak się nazywa tej pani i inne osoby, które w pobliżu są tej afery, nie są istotne nawet te nazwiska. Ważne, przy jakich ugrupowaniach ci ludzie byli, to dla mnie jest oczywiste, że coś tam się dzieje. Ale nawet nie o tym jest mowa, bo ten film, nie chodzi mi nawet o tą aferę, którą poruszamy w tym materiale. Chodzi mi o zupełnie inną rzecz, a mianowicie taką, że zauważcie, co mówię w niektórych innych filmach, trzy i pół miliona łapówki za jedną rzecz. Dlaczego ludzie się pchają do urzędów? Dlaczego ludzie się wpychają, żeby rządzić do, na różne stołki ministerstw, w ministerstwach, w Sejmie, czy nawet w waszych lokalnych miejscowościach, w gminach, miastach, powiatach, województwach. Wszystko ma osobną swoją administrację. No i wszędzie się ludzie pchają. Czy nie dziwi Państwa, zaraz powrócimy do tego tematu i to, co mówię teraz, jest powiązane w ogóle z tym. Czy nie dziwi Państwa, że na przykład jak są w Waszych miastach wybory, to osoby, które kandydują w tych Waszych miejscowościach na różne stołki, wydają często na promocję swojej kandydatury, żeby dostać się do tego koryta, nawet miliony złotych, mimo że na tych stołkach, w których oni zasiądą, jeżeli zostaną wybrani, co nie jest pewne, bo przecież wydaje się w ciemno, to oni zarobią mniej przez całą swoją kadencję, niż na przykład wydali na jednorazowe promocje siebie, żeby dostać się na dany stołek. Czy to budzi Państwa a powinno, pytania, jak to jest, że ktoś wydaje na swoją kampanię dużo więcej pieniędzy niż przez cały okres swojej służby, w dużym cudzysłowie, zarobi mniej niż wyda na kampanię, żeby dostać się do tego stołku. To są bardzo ważne pytania. No i pytania, na które po części możecie właśnie uzyskać odpowiedzi, czytając choćby taki, taki artykuł. No bo sami zobaczcie, jedna łapówka. Jedna, nie wiele, nie łączna pula różnych łapówek. Tylko jedna łapówka. Co nie oznacza, że była tam jedna łapówka, tylko chodzi, że pojedyncza łapówka może wynosić nawet trzy i pół miliona złotych. Tylko pamiętajcie, te trzy i pół miliona złotych, które było poruszane w artykule, to była łapówka dla osoby pośredniej. To nie była łapówka dla kogoś bardzo ważnego. Ważnego, ale nie bardzo ważnego. To nie była łapówka dla osób z pierwszej ligi. Więc jak myślicie, jakie łapówki mogą dotyczyć już bezpośrednio ministrów, premierów i innych osób w państwie, które mają o wiele więcej władzy niż taka pośrednia, druga, trzecia liga osoby, gdzie trzy i pół bańki za jedną aferę tylko dostała. Pamiętajcie, ci ludzie są wybierani na wiele lat, więc w ciągu tych wielu lat oni mogą dostać tych łapówek ile? No właśnie, pytanie ile? dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt? Różnie, zależy w czym oni są u koryta. No ale przeczytajmy też w artykule, że jej mąż także usłyszał zarzuty udzielania pomocy w przyjęciu korzyści materialnych, nie? No oczywiście, no, co w rodzinie, to nie zginie. Dalej idąc tym tokiem, zauważcie, że w tej jednej aferze jeszcze się kryje kolejna afera, a mianowicie jeszcze <laughs> druga taka. Ta osoba też jest powiązana z aferą przy dostarczaniu maseczek, przy zamówieniu publicznym na maseczki chirurgiczne, gdzie kolejna kwota to było w postępowaniu powyżej sześciuset tysięcy złotych, a w drugim postępowaniu, czyli już mamy dwa jeszcze innej afery przywiązanej do tej, powiedzmy sobie, afery, i milion sześćset tysięcy. Czy zauważacie, jakie to są pieniądze i czy wy się nie dziwicie, zgodnie z tym, co nagrałem też w innym filmie, niedawnym filmie, dlaczego urzędy skarbowe sprawdzają zwykłych obywateli, zwykłych szaraczków, drobnice, nawet nie cierniki, tylko rozwielitki co do wielkości, natomiast coś większego niż sumy prawdziwych rekinów, czyli dzieci polityków, wnuki polityków, polityków i współmałżonków tych ludzi. Nie kontroluje się, jakie oni mają pieniądze. A druga rzecz, przecież oni najczęściej nie mają pieniędzy w polskich bankach. Oni mają wszystko już wyprane na zagraniczne konta, Kajmany, Cypry i tak dalej. Z tego artykułu też możecie się dowiedzieć, że tej pani grozi do dwunastu lat więzienia i został zastosowany do niej areszt tymczasowy. Słuchajcie, dwanaście lat więzienia, ile wy miesięcznie zarabiacie? Bo oczywiście przyjmiemy, że te Co wcześniej była łapówka trzy i pół miliona złotych, jedna pojedyncza łapówka wyłapana, to te pieniądze znikną z jej konta. Nie wiem gdzie, no pewnie przytuli jej jakiś polski urząd, a następnie te pieniądze zostaną rozdzielone jako nagrody i inne dotacje do, do politycznych dzieci, do politycznych mateczników. Więc co w rodzinie, czyli politycznej, budżetowej, to nie zginie. Co najwyżej się przetransferuje część środków z jednego koryta do drugiego. Potem w tej samej części artykułu, oczywiście link do tego artykułu udostępnię Państwu też w opisie tego filmu, zauważycie też, że tam jeszcze jest pół miliarda złotych w tle też powiązanych i tak właśnie dochodzimy do bardzo ciekawej rzeczy, że powiązania w tym kraju są bardzo głębokie, powiązania są olbrzymie. Tak jak mówię Wam często w różnych filmach, to nieważne, na kogo wy wtedy głosujecie, czy na PiS, czy na P O, to jest jedna wielka rodzina, która udaje odrębność i oczywiście to są różne koterie, to są różne osoby, no ale ja mam do Państwa lepsze pytanie, to sobie zapiszcie teraz personalia tej osoby i za rok czy za dwa, nie, w kalendarz sobie, w telefon wpiszcie już teraz datownik taki, żeby za dwa lata Wam przypomniał lub za rok, żeby Wam przypomniało o tym, co teraz mówię w filmie, co teraz za chwilę powiem, żebyście, słuchajcie, bardzo uważnie słuchajcie, wpiszcie sobie w kalendarz za rok datę lub za dwa lata, żeby Wam wasz kalendarz w telefonie przypomniał, żebyście sobie sprawdzili, co tej pani będzie. Czyli wiecie, już całe postępowanie sądowe się przetoczy i co będzie, nie? Czyli teraz jest taka przepychanka, powiedzmy sobie, partyjno-medialna, tuż przed wyborami, nie? Takie wychodzą różne rzeczy, żeby osłabić jedno ugrupowanie kosztem drugiego i tak dalej. Ale jak sobie wpiszecie za dwa lata przypominajkę, to zobaczcie, jaki zapadł wyrok w tej sprawie. Nie? Bo inaczej zapomnicie, przecież już za tydzień nie będziecie pamiętali, żeby sprawdzić za dwa lata. Dlatego dajcie sobie przypominajkę teraz do telefonu, żeby sprawdzić, jaki wyrok zapadł w tej sprawie i jak została ta osoba osądzona w naszym kraju. A inna sprawa, dlaczego została osądzona ta bidulka? A dlatego być może, że się nie dzieliła z kim trzeba. To takie pytanie robocze, nie? One niezobowiązujące jest w stosunku do Was. Ale jednocześnie zadajcie sobie pytanie, czy nie wpadła dlatego, że nie dzieliła się z kim trzeba? <laughs> Pytanie retoryczne. Natomiast zwróćcie uwagę na inny bardzo ważny aspekt tej sprawy, ale nawet już nie związany z tą sprawą, tylko z tego typu sprawami. Mianowicie jest on taki. Jeżeli dana osoba dostaje się na wysokie stanowisko publiczne w tym kraju, a Polska od Ukrainy nie różni się praktycznie niczym co do budżetówki, poza nazwą i językiem, jaki jest w niej używany, to powiedzcie mi, jakie pieniądze przechodzą przez różne ręce urzędników i jakie wielkie koperty tam się znajdują. Ja wam to często mówię, że przecież ludzie, którzy na kampanię wydają wiele więcej pieniędzy niż zarobią na danym stołku, przecież oni nie robią tego z dobroci serca, ani tym bardziej z żadnych patriotyzmów. Robią to z powodu korzyści, jakie osiągną. A jeżeli jakieś korzyści osiągną, a nie są w stanie tyle zarobić, ile wydali na kampanię, to odpowiedzcie sobie sami na pytanie. To czy to są ludzie do końca uczciwi, czy oni idą tam, bo wiedzą, że jakaś kasa skapnie dużo większa. Tak jak widzicie tutaj, jedna afera potrafi przynieść do kieszonki danej osoby trzy i pół miliona złotych. Zadajcie sobie teraz pytanie, ile wy zarabiacie w ciągu roku za pracę. Czyli musicie cały rok chodzić do roboty, od rana do wieczora pracujecie. Ile pieniędzy zarobicie w ciągu roku? Jak zarobicie sto tysięcy, to pewnie jest nieźle. Nie, bo większość ludzi zarabia mniej w tym kraju. Ale taka osoba trzy i pół miliona dostanie od razu, nie? Zarobek w jeden dzień bez pracy żadnej. Za to, że coś tam za, zakręci. I tych osób tego typu są setki tysięcy w tym kraju. To już nie wspomnę o tym, co mówiłem w innym filmie, że w Polsce defraudacja jest na miliardy. Korupcja i defraudacja to są wiele miliardów każdego roku. Ile wy zarabiacie? Raczej nie zarabiacie tyle. Ile oni wydają na kampanię, ile mogą zarobić? To są najważniejsze pytania, żeby wam dały odpowiedź. Dlaczego jest takie parcie i wszędzie ludzie się plakatują, żeby dostać się do koryta? Bo kluczową kwestią jest to, żeby koryto zlikwidować, że ktoś, co pełni funkcję publiczną, to jest jego obowiązek. Niemiły obowiązek, nie ma z nim żadnych korzyści. A jak widać, korzyści są ogromne. I to właśnie trzeba zlikwidować, czyli koryto, czyli możliwość zarabiania. Trzeba wybierać takich polityków, którzy będą chcieli kontrol wprowadzić na polityków. Czy słyszeliście o jakichś od lat, jakichkolwiek na przestrzeni dwudziestu lat powiedzmy sobie, aby wprowadzona została ustawa, że będzie większa, szersza kontrola polityków czy ich rodzin? Słyszeliście czy nie? Nie, tylko was się kontroluje, czyli mnie, was, obywateli zwykłych, którzy normalnie ciężko pracują, żeby przeżyć, bo żyją i tak w nędzy, ale ciężko pracujących. Tych się kontroluje. Natomiast tych, co kradną, defraudują, są przy korycie, co roku, można powiedzieć, coraz bardziej poluźnia. Nie zwiększa się kontrolę tych ludzi, tylko się rozluźnia kontrolę tych ludzi. Co roku oni coraz większe sami sobie prawa piszą, że są bezkarni, nietykalni. I sami Polacy idą na wybory i cały czas głosują na te same osoby, które właśnie wprowadzają niewolnictwo samych Polaków.